Nie szkodzi, ja sobie kapotę położę tam gdzieś na, na tym i będę stał, a
Słuchajcie, ja przygotowaliśmy, jak widzicie, niespodziankę. Niespodzianka siedzi tutaj. W dodatku dzisiaj niespodzianka będzie... Niespodzianka będzie w odcinkach. Teraz jest odcinek pierwszy, potem niespodzianka idzie do telewizji i wraca tutaj, żeby odpowiedzieć na nasze bardzo trudne i podchwytliwe pytania. Ale głos ma Agata Nosal.
Prowadzić reformę, poszedłbym w kierunku modelu kanadyjskiego, czyli takiego, w którym jest minimalna emerytura dla wszystkich. Uzyskujemy pewien wiek. Ten wiek jest oczywiście funkcją zamożności kraju, zasobów, oszczędności i tak dalej. Uzyskujemy pewien wiek, powiedzmy sześćdziesiąt siedem, i każdy człowiek, bez względu na staż pracy, ile pracował, ile nie miał pracy, od tego momentu dostaje taką samą minimalną emeryturę. Jeśli ktoś chce mieć większą emeryturę, to może przez cały okres pracy wpłacać na fundusze emerytalne, ale to jest dobrowolne, a nie przymusowe. Jak wpłaca, to mu się to obniża, to mu to obniża podstawę opodatkowania, zmniejsza podstawę opodatkowania i zgromadzone środki w tych funduszach nie są też opodatkowane. W ten sposób zachęca się sporą liczbę ludzi, żeby z tej, że tak powiem, ulgi dochodowej korzystali i oszczędzali dodatkowo na wyższą emeryturę. Ale wszyscy, czy ktoś pracował dwadzieścia lat, czy dziesięć, czy pięćdziesiąt, każdy, kto przekroczy pewien wiek, dostaje tą samą minimalną emeryturę. Jaka jest zaleta tego systemu? Ten główny lęk, czy dzisiaj będę miał dość pracy, żeby nazbierać tych okresów składkowych do sześćdziesiątego siódmego roku, czy ten okres przeżyję, będę miał pracę, w jakiej kondycji się znajdę i czy nazbieram te składki. Tego lęku już nie ma. Jest oczywiście pytanie, czy to musi być sześćdziesiąt siedem, czy nie mogło być sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt, czy sześćdziesiąt trzy, czy jakkolwiek inaczej. W obecnej sytuacji demograficznej i kondycji naszego kraju niemożliwe jest to. I tu się akurat niestety, wiem, że wielu z was to rozczaruje, z Tuskiem zgadza. Niż demograficzny, fatalna sytuacja na rynku pracy, właśnie yy, coraz dłuższe, dłużej żyjący ludzie, to wszystko razem powoduje, że ten system w dwa tysiące dwudziestym roku będzie niewypłacalny. Więc albo jesteśmy w stanie zwiększyć ilość yy, płatników, no oczywiście część yy, polegałaby na tym, że zbudowalibyśmy nowe miejsca pracy, których nie ma. Mamy trzynaście procent bezrobocia na koniec stycznia, podał G U S. To oznacza, że mamy około trzech milionów w kraju ludzi bezrobotnych i około czterech milionów Polaków, którzy wyjechali do pracy za granicą. To jest siedem milionów naszych obywateli, którzy nie płacą y, y, pełnych składek do systemu ubezpieczenia albo w ogóle nie płacą. Co to oznacza? No to oznacza, że mamy tą lukę, którą mamy. Dlatego kluczem w tym wszystkim nie jest kwestia, czy my wydłużymy, bo wydłużenie do sześćdziesiątego siódmego roku życia, czy jakiekolwiek inne zmiany, to jest tylko łatanie dziury w obecnym stanie rzeczy, żebyśmy nie znaleźli się w sytuacji, w której w ogóle nie będzie można, państwo nie będzie wypłacało emerytur. Co, co jest kluczem? Kluczem jest oczywiście praca.
I, dla, I dlatego jest pytanie jedno i podstawowe. Co zrobić, żeby w Polsce było więcej pracy?
Ja chciałem powiedzieć, że ja się zgadzam, że jedną z obaw związanych z reformą emerytalną jest to, że ludzie nie wypracują tej emerytury. Ale istnieje jeszcze jedna obawa. Otóż, że nie dożyją do tej emerytury. I, i było takie porzekadło, które ja pozwoliłem sobie unowocześnić. Popierajcie Tuska czynem, umierajcie przed terminem. W istocie, w istocie człowiek, który w wieku pięćdziesięciu kilku lat, czyli w moim, traci pracę, a perspektywa emerytury oddala mu się tak, że już jej nie widzi znowu, a to jest człowiek, który nie ma z czego żyć. Albowiem bezrobotny w Polsce nie ma prawa do zasiłku. De facto nawet ci, co mają zasiłek, to nie wiem, mogą go najwyżej przepić, bo niczego innego się nie nadaje, bo na pewno nie na życie ani na płacenie czynszu, bo to jest jakaś jałmużna, w ogóle śmieszna, po prostu poniżająca, tak? E, w związku z czym wysuwamy my jako, przynajmniej na razie, będziemy to uzgadniać, ale w projekcie naszego stanowiska w sprawie reformy emerytalnej jest wprowadzenie ubezpieczenia od bezrobocia. To znaczy, że człowiek, który traci pracę, przez rok dostaje osiemdziesiąt czy siedemdziesiąt procent poprzedniego wynagrodzenia, a później jakiś stały, minimalny dochód gwarantowany, dokąd nie znajdzie pracy albo nie osiągnie wieku emerytalnego. Co do reszty zgoda. Ale ten okres, ten most musimy zrobić, bo inaczej ci ludzie po prostu nie dożyją, bo to jest drugi, to jest pierwsza polemiczna uwaga. Druga polemiczna uwaga polega na tym, ja przygotowałem zresztą też tutaj dla ruchu Palikota do użytku taką diagnozę społeczną, sto trzydzieści stron analizy prawdziwego stanu polskiego społeczeństwa. Jednym z elementów tego stanu jest pogarszający się stan zdrowia. Pogarszający się stan zdrowia, który sprawia, że ludzie niezamożni w Polsce żyją coraz krócej. Na Pradze, po drugiej stronie Wisły, mężczyzna żyje szesnaście lat krócej niż tutaj na Mokotowie, czy na Śródmieściu, czy na Wilanowie. Czyli w ramach jednego miasta po dwóch stronach jednej rzeki. I ten y, optymistyczny, y, urzędowy optymizm Tuska, że życie Polaków będzie się wydłużać, mimo że żyjemy w sytuacji, w której dwie trzecie społeczeństwa nie jeździ na urlopy, a pracujemy w wymiarze godzinowym najdłużej w Europie, jesteśmy z jednym z krajów najdłużej pracujących społeczeństw na świecie, jest oczywiście niczym nieuzasadniony. I ostatnia uwaga w tej sprawie, aczkolwiek byłoby dużo do powiedzenia, to jest uwaga techniczna. Otóż istnieje coś takiego jak amortyzacja. Każda maszyna jest amortyzowana z przepracowanych godzin. Istnieje określona liczba godzin, niezależnie ile czasu, ile lat będzie trwało użytkowanie tej maszyny. Jeżeli ona będzie chodziła na okrągło, no to szybciej. Kiedy maszyna podlega kasacji, Albo y, jest prowadzony generalny remont, tak? W przypadku ludzi w Polsce nikt nie wprowadził tego licznika godzinowego. I osiągając sześćdziesiąt lat, w wymiarze godzinowym duża część ludzi pracy fizycznej przede wszystkim, bo dlaczego uznano górników dołowych, a nie hutników, czy sklepową, która tony przenosi w czasie zmiany, prawda? Ci ludzie może nie tak krótko jak górnicy dołowi, ale powinni pracować krócej. Tymczasem nikt nie, nie egzekwuje czasu pracy, więc ja mało znamy ludzi, którzy w ogóle pracują osiem godzin dziennie, prawda? Natomiast jeżeli przepracowują tyle godzin, to wydłużenie oznacza rzeczywiście, że ludzie pracy fizycznej nie dożyją do emerytury. I mamy do czynienia ze swoistym konfliktem. Umysłowi chcą dłużej pracować, bardzo często, bo to jest praca lekka, a dorabiają się do emerytury i wiedzą, że dociągną. A klasa robotnicza, to już wyszło z, z użycia, co? Klasa robotnicza, a niech zdycha, bo mają ją w nosie, bo ona im tylko wywalczyła strajkami demokrację, żeby mogli kraść. I to jest jakby ta puenta, do której dochodzimy, że potem jest podział między fizycznymi, którzy nie dadzą rady, fizycznie nie dadzą rady. I wreszcie taki adres do ruchu Palikota i do klubu Palikota, żeby niezależnie od tego, jakie chcemy wprowadzić rozwiązania yy, związane z reformą emerytalną, nie prostym, mechanicznym wydłużeniem wieku emerytalnego, to musimy i oczekujemy, że ruch Palikota i klub Palikota postawi taki warunek. Najpierw wprowadźmy te rozwiązania, a potem wydłużajmy wiek emerytalny. Bo jeżeli będzie odwrotnie, jeżeli premier to czy tamto obieca, to po prostu nie dotrzyma. Nie, premier na spotkaniu z klubem Palikota, na którym byłem, powiedział: my teraz wydłużymy wiek emerytalny, a wy, i tutaj, że tak powiem, bardzo dobrze robił ego tu obecnego przewodniczącego i całego klubu, wy dojdziecie do władzy i dorobicie te wszystkie mechanizmy. Słuchajcie, to jest coś takiego, jak gdyby ktoś nam proponował, że chodźcie tutaj, patrzcie jaki fajny samolot, wsiadajcie, wystartujemy, a potem się będziemy martwić, czy mamy podwozie, żeby wylądować.
Lepsze warunki pracy e, mogą spowodować i lepsze warunki też e, w sensie wysokości uzyskiwanej płacy, czyli podwyższenie płacy minimalnej na przykład, mogą spowodować, że ludzie do Polski będą wracali, ci, którzy już wyjechali i tutaj będą odprowadzali swoje składki do naszego systemu. E, lepsze warunki socjalne spowodują większy popyt na rynku i w związku z tym będą powstawały nowe firmy, które będą zatrudniały pracowników, bo będą miały komu sprzedać swoje usługi i towary i wtedy też oczywiście te składki do zusu będą wpływały wyższe. Już samo podwyższenie tylko płacy minimalnej spowoduje, że składki, które są przecież liczone procentowo, będą także wyższe. No i ostatnim największym problemem to jest liczba osób, które w ogóle w Polsce nie pracują I nie poszukują pracy. I to na ogół są matki małych dzieci, które nie mogą po prostu ich oddać do przedszkola i do żłobka, ponieważ nie ma przedszkoli i żłobków, nie ma dostępności tych usług. I te osoby nie płacą składek i dopiero jakbyśmy obliczyli rzeczywiście, ile takie reformy mogą dać nam dodatkowego wpływu do zusu, moglibyśmy rozmawiać o tym, czy należy podnieść wiek emerytalny i jak należy podnieść ten wiek emerytalny.
Ta prostota. My mamy ponad trzysta dwadzieścia siedem filii zusu w całym kraju i dwieście osiemdziesiąt sześć filii krusu. W tych samych miejscowościach macie wielki, gigantyczny budynek zusu, wielki, gigantyczny budynek krusu. Wydawane są miliardy złotych na inwestycje w tych budynkach w skali każdego roku, od wielu lat. Więc uproszczenie tego systemu dałoby efekt taki, że cały ten majątek i wszystkie te nakłady, te miliardy złotych szłyby bezpośrednio na emerytury, a nie na obsługę tego bardzo skomplikowanego systemu. Proszę Państwa, ja muszę iść do tej telewizji, daję słowo honoru, że jestem z powrotem za około czterdzieści pięć pięćdziesiąt minut.
Gdzie ta nasza klasa wyższa właściwie w tej chwili jest i gdzie płaci podatki na litość boską? Tej klasy wyższej, tej klasy wyższej myśmy się trochę dorobili przez te dwadzieścia lat bez, bez brawury. Gdzie są ich podatki? I, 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 i jaki byłby to procent w budżecie? No tacy przy... Gdzie są ich podatki? Gdzie są podatki celebrytów, którzy, którzy, którzy stanowią zalążki klasy wyższej?
I tu uchylam znowu jakby rąbka tajemnicy z tego spotkania z premierem, że premier powiedział, że on właściwie, gdyby ruch Palikota wystąpił z koncepcją, żeby podwyższyć, żeby wprowadzić trzeci próg podatkowy, to on by się nieoficjalnie ucieszył. Dlatego, że tak się stało w Polsce, że posłowie i dziennikarze telewizyjni, ale nie tylko telewizyjni, ci znani dziennikarze, wpadają w trzeci próg podatkowy, a oni najczęściej występują w radio i w telewizji, i w prasie. Więc oni odpowiadają za kształtowanie opinii publicznej w sprawie podatków. I ktokolwiek odważy się powiedzieć, że trzeba wprowadzić wyższe podatki od wyższych dochodów i progresję podatkową, ten będzie zabity przez pana Tomasza Lisa, przez panią Kolendę Zalewską, pana Gugałę i większość tych czterystu sześćdziesięciu wybrańców losu w Sejmie. Dlatego, że to uderza w ich kieszenie. I udało się wmówić większości społeczeństwa, że jeżeli Kulczyk czy Gugała zapłaci wyższy podatek, to jemu będzie gorzej. Nic bardziej mylnego. Dzisiaj, kiedy jest dziura budżetowa, to my ciągle pożyczamy pieniądze i z naszych podatków wysokie odprocentowanie tych obligacji państwowych są spłacane. Więc im szybciej przestaniemy zostawiać w kieszeni tych darmozjadów, bo oni tego nie inwestują.
Tutaj ja się akurat zgadzam z Palikotem, który ma program ulg inwestycyjny. To znaczy, że jeżeli, jeżeli dawać ulgę, to za to, że ktoś tworzy miejsca pracy, a nie, że wyjeżdża na Malediwy odpocząć po ciężkiej pracy konsumowania kawioru, prawda? Bo jakby nie o to chodzi. Chwalić się tym, co już zrobiliśmy, a po drugie planować coś, czym się dopiero będzie można pochwalić. Zacznę może od tego, że w tym miesiącu lutym w Warszawie były zaplanowane cztery eksmisje. Wszystkie cztery były bardzo dramatyczne, bo tam chodziło o dzieci, niepełnosprawnych i tak dalej. Żadna z nich się nie odbyła. Udało nam się to zastopować. Prawnie, prawnie albo samą zapowiedzią blokady. Na Facebooku wpisało mi się sto sześćdziesiąt kilka osób, które chciały wziąć udział. Ludzie dzwonili, mówili i chcę wam wszystkim podziękować i pogratulować postawy, bo my już żadnej następnej eksmisji na bruk nie przepuścimy w tym mieście. A mam nadzieję, że z czasem i w innych miastach. Czyli
Z tym nie godzę. Ja powiem panu, ja trzy lata doszło do mojego umysłu, ktoś mi powiedział, że byłam całkowicie, moja osobowość się zmieniła do tego stopnia, że już nie powinnam się dźwignąć, ale dźwignęłam się sama stamtąd i dlatego rozumiem tych ludzi. I wiem, jak im pomóc, nie w sensie...
Ale dzięki również innym osobom, zgadza się?
Proszę pana, szczerze, jakim innym osobom? Jakim innym osobom? Program wychodzenia z bezdomności nie istnieje.
Najbliższym.
Monar Markot ma opracowany program wychodzenia z bezdomności czterdzieści...
Poza komentarzem.
Właśnie, czterdzieści punktów, niech pan da skończyć. czterdzieści punktów, gdzie tylko dwa, dwa, tylko dwa punkty są adekwatne do tego, co się dzieje na Markotach. Przepraszam, bo ja z tego Markotu pieprzonego wyszłam. Na czterech z piątką małych dzieci. Za ostatnie pieniądze wynajmowałem mieszkanie, więc ja rozumiem, ja rozumiem tych ludzi, dlaczego nie mogą wyjść, bo po prostu tych pieniędzy nie mają.
koszmar bezdomności. W związku z tym my tak naprawdę musimy zrobić coś więcej. Coś, co robili socjaliści w międzywojniu. My musimy wybudować szklane domy. To jest to, co mówił Zbyszek. I ja się w tym sensie z kolegą zgadzam. My musimy budować wspólnoty, które się razem dźwigną. Osoba wrzucona do tego wilczego społeczeństwa, gdzie nikt nikomu nie ufa i każdy każdego chce zabić, bo na nas szczują na siebie nawzajem. Wszystkie pomysły rządu społeczne polegają na tym, żeby jednym zabrać, a drugim jeszcze biedniejszym dać albo odwrotnie. I żeby się nienawidzili, bo dzieli i rządź to jest metoda. W związku z czym my musimy to odwrócić. My musimy budować wspólnotę.
Zechce, poda mi dzisiaj do prokuratury ktokolwiek z was o cokolwiek powiedziałem tutaj i prokurator rozpocznie postępowanie. I będziemy mieli kilka spotkań, kilka przesłuchań i tak dalej. czterdzieści dwa postępowania w zeszłym roku. O nic, wszystkie umorzone.
Nie zakończyły się żadnymi wnioskami. Były idiotyczne. Prokurator mówi, ja nawet przepraszam, że ja pana przesłuchuję w tej sprawie, ale ja nie mam wyjścia, bo mam pismo.
Ale pana przeprosił, mnie by nie przeprosił. Mi by jeszcze przyjebał jakiś inny paragraf.
Dobrze.
No i tak jest, to jest prawda.
I dlatego prokurator musi, i dlatego prokurator musi być odpowiedzialny przed obywatelami.
Tak jest w Polsce. Ja...
Zatrudniała na umowy śmieciowe. No wydaje się to banalnie proste. A bardzo często, zwłaszcza młodzi ludzie, którzy teraz wchodzą do jednej czy drugiej administracji, wchodzą tam na warunkach umowy śmieciowej. Jeśli coś takiego, co się wydaje naprawdę proste, udałoby się wynegocjować, to już by oznaczało, że jakaś część tych ludzi wchodzących na rynek pracy znalazłaby się nie w umowach śmieciowych, tylko w umowach normalnych. I takich spraw jest dużo. Ja teraz, czy, czy należy postawić sprawę w ten sposób, że dopóki oni nie uchwalą tego, to my nie uchwalimy, nie poprzemy umowy emerytalnej? P S L i tak to przegłosuje. To nie jest pytanie, czy ta umowa wejdzie w życie. Ja tu się mogę z wami założyć. O co chcecie? Że P S L zagłosuje za tą ustawą. Jest tylko walka, ile pieniędzy, ile stanowisk, ile etatów, ile spółek do zarządzania dostanie P S L.
No właśnie.
Tylko o to chodzi. A i w przeciwieństwie do P S L-u ja mówię otwarcie i wam, i każdemu. Ja nie chcę żadnych stanowisk, żadnych etatów, żadnych pieniędzy, niczego. My chcemy osłon socjalnych, zmian warunków funkcjonowania niektórych grup społecznych, takich zmian jak właśnie ograniczenie umów śmieciowych. Jeśli coś z tego się uda uzgodnić i publicznie premier to potwierdzi, ja mogę to ryzykować. I tak będąc niepewny, czy nie oszuka oczywiście, czy po pół roku nie powie, nie rozłoży rąk, że tego się tam nie dało. Ale wtedy, ale, ale wtedy będziemy go mieli na, ta, na tablicy.
Oczywiście, że tak zrobi.
Będą zdjęcia, będzie konferencja, będą zapisy, będą słowa powiedziane. I będą świadkowie, którzy to wyegzekwują lub nie. Innej możliwości nie widzę.
A co w tej ustawie z matkami wychowującymi dzieci?
A ja mam pytanie właśnie co do tych emerytur konkretnie.
No to nie, no to są emerytury, no.
Proszę pana, ja pracuję na sprzęcie budowlanym. Na dwa, na jeden byłem ostatnio. Ludzie pracują po dwanaście, po szesnaście godzin. Więc my pracujemy po półtora roku, bez mała czasu. Są niektórzy nawet i po dwa lata w roku. Pensje zusowskie, ile nasz pracodawca odprowadza, tyle odprowadza. Gdyby było ośmiogodzinny dzień pracy, ile mamy służb, które powinny to kontrolować? Nikt tego nie robi. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, jak się ma to do ekonomii, skoro ja na tym samym wiadukcie, jeden dźwig stoi z jednej strony, ja siedzę w drugim. Tylko w tamtym siedzi Irlandczyk. On dostaje osiemnaście euro, ja osiemnaście złotych. W tej samej firmie pracujemy, mało to.
Znaczy nie, to, to jest kurestwo najwyższej klasy. Jeżeli ludzie, ci sami ludzie wykonujący tę samą czynność dostaną inne wynagrodzenie, to jest absolutnie karalne, niezgodne z prawem i nie powinno mieć miejsca. I właśnie o tym, na tym polega cały idiotyzm naszej biurokracji, że jest tych urzędników wielu, ale do wyegzekwowania najbardziej podstawowych spraw nie ma nikogo.
Nic.
Trzeba
Twoje projekty w dużej mierze są bardzo dobre i ludzie tu bardzo dobrze je odbierają, to my raczej wolelibyśmy, żebyś sam je realizował, a nie rękami Donalda Tuska.
A jeżeli poprzesz reformę emerytalną, to taką szansę utracisz. Bo utracisz zaufanie społeczne.
Słuchajcie, ja, ja mam wiele, ja mam wiele pewności siebie. Gdyby nie to, to bym nie ruszył z tym projektem, nie odszedł z Platformy, nie założył nowej partii. Ale naprawdę, nie wierzcie w to, że my będziemy mieli pięćdziesiąt procent i będziemy sami rządzili. To jest bardzo, no bardzo mało prawdopodobne. W związku z tym z kimś się człowiek kiedyś będzie musiał umówić. I co my mamy do wyboru? Popatrzcie na tą scenę polityczną. P S L, PiS, Platforma, S L D i Ruch Palikota. Taki jest realny dzisiaj wybór. To kto? Jeżeli nikt z nich nie ma żadnego zaufania, to w ogóle nie ma sensu. To się rozwiążmy, wyjdźmy z tego cholernego parlamentu, bo szkoda zdrowia i pieniędzy właśnie. Jeżeli, ja, ja nie mogę przyjąć takiej postawy, że nikomu nie wierzymy. Łapmy złodzieja, łapmy złodzieja za krawat. Przyciągnijmy go do tego. Pokażmy, że jest złodziejem. Niech, niech ludzie to zobaczą. Niech to wymusi inne zachowania. Bo jak nie naprawimy całej klasy politycznej, a będziemy myśleli, że my sami wygramy i wszystko zmienimy, to nic z tego nie będzie, bo nie wygramy sami.
Ale, ale Janusz, nie wy sami, tylko my sami. Znaczy rozejrzyj się po tej sali.
No sami.
Ja mam na myśli tą milczącą większość. To społeczeństwo, które w którymś momencie przemówi i wtedy albo dostaniesz jego zaufanie i wtedy możesz samodzielnie rządzić, albo nie ma sensu, bo te jakby kanapowe porozumienie, co chcesz zaufać Platformie? Chcesz tym wszystkim ludziom powiedzieć, że trzeba zaufać Platformie? Naprawdę? No, to wyjaśniliśmy.
Piotr. Halo?
Piotr.